Kuźwa, codziennie robię po tysiąc kilometrów i tylko trzy tysiące mam zrobione.
Misza, jesteś trzeci dzień w trasie.
No masz coś dla mnie czy nie?
No mam, mam, przyjacielu.
Już czekam i czekam.
Mam, mam, niespodzianka, pojedziesz gdzieś może.
No w końcu.
No.
Siódmą kawę piję.
Siódmą już?
W tym miesiącu.
No, chyba dawno statkiem nie płynąłeś, co?
Co, gdzie jedziemy?
Do, do Anglii. Dawno statkiem nie płynąłeś?
Statkiem?
No.
Nie. Nigdy nie płynąłem statkiem.
No jak? A do Anglii, do Danii, do Szwecji? To jak?
Nie.
No statkiem.
Zawsze sam.
Jak to sam?
Z, z jakim kuźwa statkiem?
Statkiem.
Sam zawsze.
Promem. Promem.
A płomem!
No.
Heh. No tak, no tak, to wiadomo.
To płyniemy. Płyniemy do Anglii.
O, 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 właśnie. Dobrze, że mi przypomniałeś.
No.
Czekaj, gdzie ja to mam zapisane? Muszę ci coś powiedzieć.
Co tam masz? Zlecenie zaraz ci wyślę.
Tylko poczekaj, wyłączę kamerę. Jesteś?
Halo?
Jesteś?
Psst, no jestem.
Słuchaj. Yy, <clears throat> skontaktował się ze mną firmy, przedsiębiorstwo yy, tam handlu oliwą w Gdańsku.
Co to za tajemnica? No.
Yy, tam P K S yy, transportowe
Przewóz oliwy?
i zaproponował, żebym nagrał taki filmik yy, o promach.
No. Reklamę jakąś?
Nie, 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 żadną reklamę, taki filmik.
A to co, Don, Don Corleone się skontaktował?
No. Bardzo, bardzo sympatyczny pan, wiesz?
No dobra.
Naprawdę.
Ale co chciał, co chciał? Reklamę jakąś, czy co?
Nie, nie, jakiś kierownik do spraw yy, marketingu.
No to reklamę chciał.
Nie, nie reklamę właśnie, taki filmik, taki, taki filmik po prostu i żeby nagrać. A oni się to jakoś tam zmontują. Bardzo sympatyczny pan.
Aha. Coś tam im do marketingu potrzeba.
No, no, ale mówił kiedyś, że przejmie tą firmę.
Kierownik tylko, tak?
No i słuchaj, no i byśmy może coś dla nich takiego zmontowali, nie?
No można by.
Taki filmik, co?
No czemu nie?
No. No, a oni się to jakoś tam wrzucą czy coś.
No dobra. No to można im zrobić.
Może dodamy jakieś delikatne lokowanie produktu?
O, delikatne takie.
Zobaczymy. Ale tak, żeby nikt się nie kapnął, żeby nikt nie zauważył, dobra?
Tak naturalnie to zrobimy.
No to co robimy?
No robimy.
No. No dobra, to włączam kamerę.
Włączasz kamerę? No włączaj.
No na razie. Słyszysz mnie? No.
Głośno i wyraźnie.
No.
Już? To lecimy.
No to yy, wiesz co?
Tak.
Do tej Anglii bym popłynął, tak? Mówisz?
No, do Anglii płyniemy. Do Anglii.
No. Ale najlepiej to słyszałem, że bukować na promy dwadzieścia cztery kropka com.
O tak, ja tam zawsze bukuję tam.
No, tam cię, tam cię nie spotka nic złego podczas bukowania.
Nie, nie, same dobro.
I tam na tych promach to...
O, masakra, masakra, masakra tam jest, tak.
Człowieku, to jest masakra. No ostatnio to jak dostałem rybę z frytkami, jak ją tam kroiłem tą panierkę, to kuźwa prawie do talerza sąsiada się dokroiłem.
Jak bukujesz gdzie indziej. No. Tak, a tam dalej też tylko panierka.
A ryby nie było w panierce.
Nie, nie ma.
No.
Na promach nie ma ryby.
Ale pewnie jak zabukujesz na promy dwadzieścia cztery kropka com,
Zabukuję ci tam, no.
to, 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 to znajdziesz rybę w panierce.
<laughs> Tak.
I pewnie też z, yy, pewnie też będziesz sam w kajucie, yy, jak zabukujesz przez promy dwadzieścia cztery kropka com, to sam w kajucie możesz też być.
Jajko będzie. Jajek nie będzie w końcu. Do wyboru. Tak, albo z kimś czystym.
Też będziesz miał ciepłą wodę pod prysznicem.
Tak.
I może tak być też, że, że będziesz miał ładną pogodę na promie.
O, ładna pogoda to podstawa na promie.
Yy, wystarczy tylko, że znaczy, proszę cię, żebyś mi zabukował przez promy dwadzieścia cztery kropka com.
Za... Tak, tak. dwadzieścia cztery kropka com. Zabukuję ci, tak.
Wtedy życie na promie jest ciekawsze.
<laughs>
Turyści nie przeszkadzają, a, a jedzenie jest smaczne.
O, w ogóle to nie ma turystów wtedy. Tak.
Podobno ja słyszałem od takich najlepszych busiarzy, że jak y, zabukujesz na promy dwadzieścia cztery kropka com, to nawet imigranci na ciebie lepiej patrzą i e, a na pakę wsiadają tobie tylko e, piękne kobiety z Syrii i z Madagaskaru.
No, co słyszałeś? Promy dwadzieścia cztery kropka com. I czyste.
Słuchaj, podobno jak się bukuje na promy dwadzieścia cztery kropka com,
No, co tam słyszałeś?
to się od razu, y, jest tak, że od razu jest po prostu zabukowane.
Tak, a w innych nie ma.
Jak w, jak wchodzę na prom,
No.
Jak wchodzę na prom, to się szybko śpieszę, żeby szybko zjeść obiad, zdążyć się wykąpać i zająć miejsce yy, na fotelu.
Ja też się zawsze spieszyłem. Tak, tak, szybko. Tak, bo czasem zajęte. O, zawsze zajęte. Oczywiście.
A jakbyś mi zabukował na promy dwadzieścia cztery kropka com, to wtedy spokojnie bym to robił, bo bym wiedział, że na pewno to zdążę zrobić.
Na, na czym? Na pro, promy dwadzieścia cztery kropka com to tak. Zdążysz.
Przed-, Przedsiębiorstwo Przewozu Towarów P K S Gdańsk Oliwa S A promy dwadzieścia cztery kropka com. To nic wi-, dla kierowcy, dla kogoś, kto prowadzi firmę, nic więcej nie jest potrzebne. Dziękuję za uwagę.
Dziękujemy za uwagę.
Dziękujemy za uwagę.